Cześć, jesteśmy na miasteczku modlitewnym w Zabawie, na piętnastym już miasteczku, dlatego jest ono tak wyjątkowe. Został pobity rekord, ponieważ jest nas około dwieście trzydzieści osób. Wszyscy śpimy pod namiotami. Nie tylko spędzamy czas razem, siedząc i rozmawiając, ale uczestnicząc w przeróżnych, pięknych, fantastycznych punktach w Olimpiadzie Sportów Pomylonych, w warsztatach prowadzonych przez Dianę Paulińską, w warsztatach z żywicy epoksydowej, gdzie każdy mógł się podzielić swoim talentem i zrobić, e, własnoręcznie robiony krzyżyk.
Mam na imię Hubert, jest to mój pierwszy raz na miasteczku. Bardzo spodobała mi się tutejsza atmosfera. Jest tutaj dużo młodych osób, które są w podobnym wieku co ja, mają podobne problemy, podobne potrzeby. I konferencję prowadzi ksiądz Stanisław. Prowadzi tak super, tak super nawiązuje, takie spoko młodzieżowe rzeczy. Nawiązuje nam między innymi do wikingów.
Celem miasteczka jest przeżyć. Jest przeżyć, czyli spędzić ten czas tutaj, nie uciec, nie zwątpić, nie dać się burzom, deszczom i skwarowi. A drugim celem, który idzie zaraz za nim, jest przeżyć ten czas w duchu błogosławionej Karoliny, czyli w duchu Ewangelii, bo tak nam patronuje błogosławiona Karolina.
Na miasteczku najbardziej spodobało mi się to, że przyjechałam tutaj sama, a jest wiele osób, które przyjęją mnie po prostu do swojego grona.
Mnie na przykład mocno poruszyła wczorajsza całonocna adoracja, bo miałam chwilę takiego spokoju, gdzie mogłam się zastanowić nad wieloma rzeczami.
Robimy dużo fajnych rzeczy. Super się przeżywa rekolekcje.
Na miasteczku posługuję jako animator. Jednym z moich zadań jest prowadzenie grupki. Codziennie spotykamy się w jednym, tym samym miejscu i rozmawiamy na przeróżne tematy. Jest super, integrujemy się między sobą, poznajemy drugiego człowieka, który nie zawsze jest taki sam jak my. Uczymy się pracować z drugim człowiekiem i jest super.
Na miasteczku jestem czwarty raz i moja sekcja to jest integracja i medialna. Cały dzień jest zabiegany, cały czas coś robimy. To przychodzi ten moment na adoracji, ten moment, kiedy właśnie stajemy twarzą w twarz z Panem Bogiem. To jest moment, kiedy nasze wszystkie lęki, nasze wszystkie słabsze chwile odchodzą na bok i jest tylko On, jest tylko tak naprawdę Jego oblicze i możemy się wsłuchać w Jego głos. To jest coś pięknego. A w medialnej, w momencie, kiedy możemy uwiecznić ich, że są razem na przykład na spotkaniu z Panem Bogiem podczas namiotu spotkania i kontemplują nad Słowem, to to jest tak piękne i tak umacniające, że są po prostu młodzi i chcą i działają.